Polska Partia Narodowa. Lista numer dziewięć. Albo wy, dorośli, zagłosujecie na Polską Partię Narodową, albo my, jak dorośniemy, będziemy musieli uruchomić ten czołg.
Widok przejmujący dla każdego Polaka. Oświetlone zniczami krzyże, niczym ostatnia warta bohaterów. Najwięcej ofiar z rąk niemieckiego okupanta, Sowietów i mniejszości, której nazwy nie wolno wymieniać, poniósł obóz wyklęty dzisiaj w lewicowo-liberalnych mediach. O kim mowa? O polskich narodowcach ze Stronnictwa Narodowego, Obozu Narodowo-Radykalnego, Narodowych Sił Zbrojnych. Wyniszczono polski ruch narodowy, albowiem zawadza w odrodzeniu prawdziwej ojczyzny dla Polaków. Jak Feniks z popiołów powstajemy zjednoczeni w Polskiej Partii Narodowej, kolejnej sztafecie dziejów obozu narodowego.
Polska Partia Narodowa. Lista numer dziewięć. Polska Partia Narodowa. Lista numer dziewięć.